Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Akademii Margo. Oznaczenia. Rzecz prozaiczna. Wydawałoby się, wiem, że wielu z Was na pewno ma z tym problemy. Jest ze mną dzisiaj w studiu Mateusz, który przybliży nam tajniki oznaczeń łożysk stożkowych. Cześć Mateusz.
Cześć Bartku. Zgadza się. Oznaczenia łatwa rzecz, natomiast niektóre sprawiają problemy. Są przed nami łożyska firmy Timken, łożyska stożkowe.
Oni je wymyślili, prawda?
Wymyślili je 100 lat temu. I o ile łożyska według ISO nie sprawiają problemów, one są dosyć oczywiste, o tyle te według AFBMA są problematyczne.
W ISO wydaje się no w sumie proste, tak? Bo tak jak na tym przykładzie widzę, mamy 320 12, ostatnie dwie cyfry mnożymy razy 5 i mamy średnicę wewnętrzną, czyli 60. A co z łożyskami calowymi?
Zgadza się, w ISO sprawa jest prosta, natomiast tutaj, jeżeli widzimy na pierścieniu oznaczenie LM 80 60 10, nawet starzy wyjadacze mają z tym problem.
Większość osób traktuje te oznaczenia jako coś skomplikowanego, trudnego, czarną magię, ale no chyba nie jest to aż takie trudne, no, musi być w tym jakiś sens.
Oczywiście, że tak. Na każdym pierścieniu jest inne oznaczenie, składa się z wielu literek i cyferek, natomiast każda z nich ma swój sens.
Czy oznaczenia AFBMA dotyczą tylko łożysk calowych?
Nie, zobacz, tu jest bardzo zbliżone oznaczenie, ale ma z przodu literkę J. Wtedy jest to łożysko metryczne. W tym przypadku ma ono 55 mm średnicy wewnętrznej.
Znaczy, czyli łożysko calowe z przejściem na system metryczny, tak?
Dokładnie tak, tak zgadza się.
Okej, to może od początku. Z przodu mamy jakieś litery. Co one oznaczają?
Tak, na początku oznaczenia mamy literki, w tym wypadku LM, jest to klasa obciążenia, jest to obciążenie lekko średnie, ale mamy obciążenia od niezwykle lekkich do niezwykle ciężkich.
Kolejne cyfry co oznaczają?
Tak, dalej mamy 6 cyfr, a w środku są aż 3 informacje. Pierwsza cyfra mówi nam o kącie. W tym wypadku jest to ósemka, czyli kąt od 36 do 45 stopni. Kolejne 3 cyfry mówią nam o zakresie średnicy. W tym wypadku 0,66, więc jest to łożysko z średnicą wewnętrzną od 2 do 3 cali.
Czyli tak de facto, tak jak w metrycznych, nie ma stricte podanej średnicy wewnętrznej, tak? Tylko przedział.
Tak, trzeba to sprawdzić w katalogu. W tym wypadku to jest 2 i 125 cala.
Okej, i zostają nam ostatnie dwie cyfry. Co one oznaczają?
Tak, każdy z pierścieni ma swoje oznaczenie. Pierścień wewnętrzny ma oznaczenia od 30 do 49, pierścień zewnętrzny od 10 do 19. W momencie, kiedy poprzedzające oznaczenie jest takie samo, możemy użyć oznaczenia skrótowego, czyli to będzie LM 80 66 49 łamane na 10. Pamiętaj, że zamawiając te łożyska musisz podać oznaczenia obu pierścieni, bo często jest tak, że jeden pierścień wewnętrzny pasuje do dwóch zewnętrznych albo na odwrót.
Okej, dzięki Ci Mateusz za cenne wskazówki.
Dziękuję.
Wam również dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i zapraszam na kolejny materiał.